A czego uczą cię bitwy?
Bitwy?
No.
O kurczę.
A. <laughs>
Czego uczą? Takiej, że nie zawsze może być tak, jak chcę. Bo wiadomo, idąc na bitwę, wiadomo, że każdy chce wygrać, bo jak bardzo się tego ktoś nie będzie wyprzeczał, to no fajne, fajne jest to uczucie.
Mhm. No po coś tam idziesz, tak?
No dokładnie.
No kurczę.
Także no to jest takie nauczenie, że jak bardzo bym nie był przygotowany na bitwę, zawsze mogę się zderzyć z, o to też muszę sobie zapamiętać to, co chcę powiedzieć, zawsze mogę się zderzyć z kimś, kto wydaje się niegroźny, a 5-0 ze mną wygra.
Mhm.
I to jest rzecz właśnie ta, którą chcę powiedzieć, żeby nigdy nie zaniżać możliwości przeciwnika.
Okej.
Że są osoby, które mogą wyglądać bardzo tak, że dobra, no ja załóżmy, ja tam beatboxuję 5 lat, on tylko rok, to no i takie osoby właśnie najczęściej potrafią bardzo zaskoczyć, bo sam znam parę osób, które beatboxują naprawdę przez krótki okres czasu, a mają mega możliwości.
Niepozornie. Co on umie? Mega możliwości. Okej.
Także no to są takie dwie rzeczy, które bym musiał powiedzieć.
Fajnie. Aha.
Bo ja mam, co ja lubię.
Ale czujesz momentami złość podczas takich bitew?
Nie.
Że ktoś zrobi coś lepiej? Że wykorzysta mój słaby punkt?
Obecnie złości chyba nigdy nie mam, tylko mam takie coś, że robię to i ja jestem tak jakby, że mam takie przekonanie, że dobra, to jest bardzo dobre i później on to robi tak lepiej i on takie
No. Żenada. <laughs> Ale naprawdę nie masz czegoś takiego, że wow.
no takie nie mam. Podczas bitwy ja się cieszę, <laughs> tak jak takie dziecko, bo ja strasznie lubię to uczucie taka.
Ale myślę, że tak każdy ma, czy po prostu ty jesteś takim człowiekiem?
Wydaje mi się, że większość też tak będzie mieć, bo mówię, to nie jest taka, te bitwy to nie są takie bitwy osobiste, no takie, że na poważnie, na poważnie.
Czyli, że ta wasza społeczność tak funkcjonuje? Na śmierć i życie.
Nie wiem, jak to jest, bo mówię, ja tak mówię bardziej na podstawie polskiej społeczności.
Mhm. Zobaczysz, jak będzie w Anglii, nie?
No jak mi się uda dostać, to zobaczę.
No nie ma innej opcji. Nie no, oczywiście jest, ale jak najbardziej bierzemy pod uwagę.
Chociaż nie, bo jak brałem udział w Mistrzostwach Świata, które niestety przeszły na tryb online tak trochę w ostatniej chwili, czyli mój w ogóle <laughs> najsłabszy chyba konik w beatboxie, to było parę takich sytuacji, że ktoś tam przegrał walkę i później były.
Mhm. Mhm. Rzucą. Okej.
Dokładnie. Ja sam miałem takie trochę, przegrałem, a wtedy żyłem z takim mocniejszym przekonaniem, że ją wygram. Tylko to jest inaczej, bo nie miałem tej tak jakby styczności z przeciwnikiem, bo gość był tam z Indonezji czy skądś, nie pisałem z nim w ogóle, tak jakby zero kontaktu, taka obca osoba zupełnie.
Mhm. Wiem. Za ekranem, nie wiadomo. Mhm.
No i przegrałem tą walkę i był taki trochę moment, że kurde, no.
Mhm. Znaczy wiesz co, ja też chciałam powiedzieć, że to jest chyba całkiem normalne, że w pewnym momencie czujemy złość, no bo to jest jednak przegrana, nie?
Jest, no to jest tak jakby cały sens rywalizacji, no nie, że żeby ktoś wygrał, ktoś musi przegrać, że Nie ma tak jakby, są sędziowie i osoby, które wybierają wygraną.
No tak. Dokładnie. Mhm. I decydują po prostu, nie?
Dokładnie.
Każdy ma inny gust, każdemu się podoba coś innego.
No tyle ile ludzi, tyle gustów, więc tak jakby...
Dokładnie. A jak to mówią, o gustach się nie dyskutuje, nie?
No, <laughs> dokładnie.
No dobrze.
Więc no to było, to pamiętam, był taki moment, że była taki...
Złość, nie? Mhm.
Ale to też na przykład udowodniło, że jak zaczynałem, zawsze myślałem, że osoby, które mają sprzęt, mają tak jakby łatwiej w wygraniu.
Mhm. Mhm.
I właśnie wtedy się przekonałem, jak bardzo byłem w błędzie, bo byłem ja, który miałem to takie jakieś do nagrywania mikrofony, nie wiadomo jakie kompresory i chyba dobrze to powiedziałem, nie wiem.
Mhm. Właśnie się miałam pytać, o jakich sprzętach mówisz, ale...
Zjedzą mnie, bo ja się nie znam tak bardzo na tych sprzętach, więc pewnie mnie zjedzą później, że źle coś <laughs> powiedziałem.
Nora. Okej. <laughs>
Ale miałem sprzęt do nagrywania audio i później jeszcze odezwał się do mnie znajomy i powiedział, że mi może tak jakby przerobić ten dźwięk, żeby on jako tako lepiej brzmiał.
Aha. Aha.
No to super, dobra.
Okej, nie?
I wtedy miałem taki, a mój przeciwnik, jak wyszła bitwa, nic, ani tak po prostu mikrofon z telefonu i wygrał. I wtedy miałem właśnie już całe to takie przekonanie, że sprzęt świadczy o możliwościach, poszedł w dół.
Okej.
Ale czuć to, dlatego ja na przykład nie lubię strasznie bitew online, bo na scenie mimo wszystko jest ten kontakt.
Jest inna atmosfera, energia, nie? I tak jak ty mówisz, ty robisz to dla publiczności, a online nie masz tej publiczności, to też mogło mieć, nie?
Tak, no to też jest fakt.
Ale wiesz co, tak a propos powiedziałeś, że czego się uczysz z bitew, żeby nie zaniżać umiejętności czy tam poziomu swojego, to też chyba cię to nauczyło to online, nie?
Tak. Nauczyło tak, żeby
No nie? Że jakby, ale fajnie, że ty o tym mówisz, bo to jest jakiś tam no coś, co cię może gryźć, bo jednak to popatrzyłeś z góry na kogoś, nie? Ale fajnie, że o tym mówisz, bo no, ktoś może się z tego nauczyć, nie?
no. No właśnie przede wszystkim też trzeba się przyznawać do tego, że dobra, no bo ja mógłbym nie mówić w ogóle, że no dobra, no przegrałem.
Popełniałam błędy, nie? No nie wiedzielibyśmy o tym.
No przegrałem.
Ech, jasne. <laughs> Gość, ja miałem sprzęt, gość miał mikrofon.
Tak. No to tylko przez to, że to było online. No, był lepszy i tak teraz jak oglądałem, bo niedawno tak wróciłem sobie do tej bitwy, to rzeczywiście widzę właśnie to, że no ja trochę za dużo, bo ja miałem takie podejście bardzo właśnie bitewne, takie rywalizacyjne, a on właśnie zrobił utwór muzyczny, gdzie ja chyba na początku mojej rundy powiedziałem coś, że to nie jest, nie mam talent, tylko The Voice, tylko to jest bitwa <laughs> beatboxowa.
<laughs> Mhm. Okej.
No to wtedy też, że tak trochę zapyskowałem do niego i tak <laughs> przegrałem, ale nie.
Aha.
To fajne, takie, też taka lekcja trochę.
Pokory, nie?
Tak, pokory i też kwestia tego, że na te mistrzostwa wystartowałem, bo tak trochę mi powiedzieli, dobra, są mistrzostwa junior, wystartuj.
No.
A to nie beatboxowałem długo, nie wiem, z 2-3 lata.
Mhm.
I on taki, nie, no coś, te mistrzostwa świata, że to jest za duży poziom.
Mhm.
No ale nagrałem i się dostałem, więc mówię, to jest, żeby nie w życiu, to jest taka też lekcja w życiu nie zaniżać swoich możliwości.
Tak, to też. Nie zaniżaj możliwości przeciwnika, ale też swoich.
I też swoich, dokładnie tak.
No, dokładnie. Gdzie widzisz siebie za 10 lat?
Gdzie widzę, czy gdzie bym chciał się widzieć?
No to ja bym powiedziała, że na ten moment to jest jedno i to samo, więc możesz powiedzieć, gdzie byś się widział.
Ja szczerze, beatboxowo bardzo bym chciał pokazać, że... Bo teraz Polska nie jest jakoś bardzo rozpoznawanym krajem na tle światowym i europejskim, ale czuję, że parę lat i to się uda.
Mhm. Mhm.
Czy tak jakby, nie mówię, że ja to zrobię, bo naprawdę tak jakby z roku na rok czuję to, jak bardzo polski poziom się rozwija, więc chciałbym, żeby już Polska brała udział w tych takich lepsiejszych zawodach i bardzo bym chciał prowadzić takie właśnie warsztaty, takie, żeby przychodzić, dawać, żeby odkrywać nowych beatboxerów, żeby pokazać ludziom, że jest takie coś <laughs> i żeby popróbowali, może kogoś wykształcić, wiadomo, jakieś lekcje bym takie chciał udzielać.
Poziom do góry. Aha. Aha.
A tak poza beatboxem właśnie bardzo bym chciał prowadzić takie jakieś podcasty i inne rzeczy.
Okej.
To jest taka rzecz, że już od paru lat mi się to tak marzy, żeby mieć taki swój kanał na YouTubie i na takie tematy rozmawiać.
Aha. Słuchaj, ja sobie wymyśliłam to rok temu na wakacjach, nie pamiętam już. Tak, rok temu na wakacjach i to zrobiłam, więc kanał na YouTube zawsze możesz otworzyć.
Będę myślał.
Także jakby co, to no zachęcam.
Nie, bo to jest naprawdę fajne, bo tak jakby YouTube to jest rzecz, której no, praktycznie każdy używa i na której można wszystko znaleźć. To jest taka, ktoś by powiedział, niewinna rozmowa teraz tutaj, a ktoś kliknie, wyciągnie coś i się może coś wykształtuje z tego, że jakoś tak.
Mhm. No, ja wiesz co, tak, ale też ci powiem, że jest to trudne, bo sam widzisz, ile się nagrywa i tak dalej, i tak dalej, nie?
No tak.
Później puszczasz te filmiki, nie masz tylu wyświetleń, wiesz, tutaj widzisz,
Ale to jest cierpliwość, cierpliwość i determinacja.
tak, a wiesz, że my nie jesteśmy cierpliwi, nie?
Dokładnie. Jak coś nie wychodzi, to już...
<laughs> Więc tak, więc powiem Ci szczerze, że mam momenty takie, że Boże, nie wiem w ogóle po co ja to robię, bo powiedzmy tam, nie wiem, nawet nie mam 100 wyświetleń, nie, ale nie poddaję się do tego, co Ty mówisz, że czuję, że gdzieś tam w środku, że to ma sens.
No tak. Tak, i zawsze jest takie coś, że ten film nie musi się wybić przez pierwszy rok, później ktoś go odkryje i nagle z takiego filmu, który miał właśnie mniej niż 100 wyświetleń, zrobi się wow, że każdy to będzie oglądał.
Mhm. Aha. Powiedzmy to, milion. <laughs> Akurat z tobą ty będziesz, o, słuchaj, połączymy siły.
Dokładnie, dokładnie. <laughs> Tak.
I teraz tak, wiesz co, ja sobie też obiecałam z któregoś roku, nie pamiętam już którego, że będę robiła, że będę żyła tak, że powiedzmy na łożu śmierci powiem sobie, że zrobiłam wszystko, żeby mieć szczęśliwe życie.
Mhm. Tak, ale ja też tak mam teraz.
I teraz nawet mam w głowie coś takiego, że powiedzmy gdzieś tam w przyszłym pokoleniu będę mogła w stanie powiedzieć, ej, ale wiesz, że ja miałam kanał na YouTubie w ogóle, nie? Że ja nagrywałam, no kurczę, czy jest, nie każdy dorosły ma swój kanał na YouTubie i nagrywał, nie?
Dokładnie. No tak.
Mimo tego, że powiedzmy na początku było ciężko, się nie poddał.
Gdzie to też trzeba się przełamać, żeby nagrać na YouTube, bo to sobie można powiedzieć, że dobra, włączyć kamerę, coś tam zrobić, a naprawdę wiele jest osób, które wydaje mi się bałoby się w ogóle wstawić jakieś...
Mhm.
No jest dużo osób, które się boi w ogóle wstawić jakikolwiek swój wizerunek do internetu, no nie?
Mhm. Tak, tak, masz rację.
A co dopiero nagrać film jakiś i wstawić i I czekać.
Mhm. Mhm. Ale my to lubimy i płynie.
Dokładnie, dokładnie.
<laughs> Wiesz co? No dobra, to jeszcze takie jedno. Świat byłby lepszy, gdy? Świat był lepszy, gdy? Albo gdyby.
Tu też muszę się zastanowić.
Dobra.
Na pewno gdyby ludzie się tak bardzo nie gryźli nawzajem, bo jest tak jakby, mówię, nie tylko w jakichś takich sportach i we wszystkim, ludzie strasznie lubią sobie dogryzać.
Aha.
Nie mówię, bo wiadomo, tak jakby każdy to robi, to jest takie trochę no, rzecz, która jest, ale no i zmienić to, że jak widać, że ktoś taki bliski nam się rozwija w tym, to żeby go wspierać jak najbardziej się da, żeby nie robić, że dobra, ty masz lepiej, ale
Mhm. Aha. Wiesz co, jest takie słynne powiedzenie, prawdziwych przyjaciół poznaje się w biedzie.
no tak,
I uwaga, ja bym to zmieniła i teraz większość ludzi już to zaczyna zmieniać i ja zaczynam to rozumieć. Prawdziwych przyjaciół poznajesz wtedy, gdy osiągasz sukces.
to też jest, no to jest bardzo prawdziwe. A tych najbardziej fałszywych też jak osiągasz sukces, bo są osoby, które na początku porzucają, bo no, co ty myślisz, co ty myślisz?
Dokładnie.
I później już się tam coś osiągnie i te osoby wracają, że pamiętasz wtedy, no to ja, no tak, no.
Mhm. I wtedy, no nie, no. Tak. I się zaczyna odzywać, masz czas, nie, przyjdziesz, no, a ja robię imprezę, nie? Więc generalnie pamiętaj to, prawdziwych przyjaciół poznajesz wtedy, gdy robisz sukces, bo to cię wtedy wspierają, nie zazdroszczą, bo oczywiście, słuchajcie, jest coś takiego jak zdrowa zazdrość, że ktoś widzi, że ty możesz to zrobić i się sam motywuje, że skoro ty to, ej, Mateusz to osiągnął w ciągu, powiedzmy tam, nie wiem, 5 lat, spróbuję, nie?
Co ja mówię, ja dokładnie. Tak. Tak, no takie, to ja to osiągnę.
Spróbuję, może mi się też uda, może nie akurat beatboxować, ale coś innego.
Tak, żeby pokazać, że po prostu on mógł, to ja też mogę, niekoniecznie w tej samej jakby dziedzinie.
Tak. Że warto rozwijać swoją pasję, swoje talenty i iść w tym kierunku, nie?
Dokładnie. I żeby właśnie, nie, żeby się osoby nie bały tak jakby próbować.
Dobrze. Tak. I to jest słowo takie, myślę, tutaj ważne, żeby nie bać się próbować.
Tak to powiem.
Ta próba.
Żeby aż tak nie myśleć o tym, co inni pomyślą, bo dużo osób wydaje mi się, znaczy ja mówię, ja sam tak miałem, że no, czy ja chciałem to rozwijać, że to takie śmieszne, co sobie ludzie pomyślą.
Twarz się wykręca.
O, byłem na Mistrzostwach Polski. Naprawdę w czym? Beatbox.
<laughs> Co to w ogóle jest, nie?
<laughs> No dokładnie, tylko żeby tak jakby jak się rzeczywiście coś lubi robić, żeby to po prostu robić.
Mhm.
I jak coś kogoś interesuje, to żeby nie, że no dobra, on to talent, nie ma czego, nie ma, są, wiadomo, są osoby, które się rodzą z talentem, ale prawdziwy talent się kształtuje.
Mhm. Tak, bo jeżeli masz talent i go nie rozwijasz, to nic ci z talentu.
Dokładnie.
Więc trzeba go rozwijać. No dobrze. Wiesz co, ja myślę, że na ten moment będziemy kończyć.
Dobrze.
Mateusz, ja Ci życzę, aby wszystkie Twoje cele się zrealizowały i ja wierzę, że to zrobisz.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo.
Życzę Ci, żebyś spotykał na swojej drodze samych wspaniałych ludzi, bo na to zasługujesz. Tak, no.
Dokładnie. I bardzo się cieszę, że było mi dane Ciebie spotkać i Ciebie poznać.
To ja też bardzo dziękuję w ogóle za okazję wystąpienia, mówię, <laughs> i spełnienie marzeń.
O matko.
Również życzę sukcesów, bo naprawdę podcasty takie są potrzebne moim zdaniem i naprawdę mogą wiele nas nauczyć. Także wierzę w sukces i rozwój tego kanału, żeby również sami wspaniali goście tutaj byli <laughs> i żeby poprawiać tak jakby ludzi, że tak to nazwę.
Dziękuję. Pokazywać im drogi, nie?
Tak, tak, dokładnie.
Żeby sami, no...
Żeby jeżeli ktoś nie potrafi sam się ukierunkować, to żeby może spróbować chociaż troszkę pchnąć go w tą stronę.
Mhm. Tak, tak. Wiesz, to nie jest powiedziane, że my się już nie spotkamy, bo może mogą na przykład, także na ten moment, na dzisiaj się jakby żegnamy.
No,
A my dziękujemy za uwagę.
tak.
Zapraszamy do...
Na mojego Instagrama silver przez 2 L i V, bo <laughs> parę osób to myli.
Tak, ja tutaj dam też na dole dam sobie też linka, także żeby ktoś miał dostęp.
Tak, .bbx, na mój kanał na YouTubie, który też będzie i w linku, bo tam jest trochę bardziej skomplikowana nazwa.
Się rozwijał. Ja trzymam kciuki. Nazwa. Ok, a my zapraszamy do oglądania, do subskrypcji, do przesyłania
Dokładnie tak.
i do komentowania.
Dokładnie.
Także trzymajcie się, pozdrawiamy. Hejo!
Do widzenia wszystkim.
<laughs> Nagrywało się?
<laughs> Nie.